Witam, witam widzowie. Czekam na pieprzony autobus, jak się mówi, bo nie przyjechał ten, który powinien być. U nas w Polsce jest tragiczne, żeby tak się spóźniać. <clears throat> No właśnie, to jest właśnie to, co zamówię. U nas w Polsce zawsze, zawsze było cofnięcie. Widzowie. No czekam na ten autobus, który ma przyjechać następny, widzowie, bo już się nastałem jak głupek. Ale takie jest życie. Co mam powiedzieć, widzowie? No, chłodno jest, ślisko, widzowie. No ja czekam jak głupek na autobus drugi. Miał przyjechać wcześniejszy, nie przyjechał. No, nic nie wiadomo. Czy wypadł z trasy, czy co, widzowie. Nie, no czekam, czekam. Chłodno mi jest, ale co by być twardziej, jak się mówi, widzowie. No ogólnie pozdrawiam widzów. Dwa, dajcie supra na kanał. Będziecie wszystko na bieżąco, widzowie. Czekam, czekam. I się doczekać nie mogę. Nie, no widzowie, żart żartami, ale u nas w Polsce jest coś takiego, że od dupy strony, przeproszenie, widzowie. Ta. Wiadomo, o co chodzi, o co biega, widzowie. No bo piękny nasz Kaczyński wszystko steruje PiS-em. On by chciał wszystko. Wszystko, wszystko, ale takie jest życie. Akurat ten temat nie poczyniłem, naruszyłem ten temat, bo o czym innym było temacik, widzowie, ale przy okazji w sprawie tego PiSu też naruszyłem go, widzowie. Kto jest za PiS-em? Bo ja nie. Ja to nie. I to dla mnie i dobrze, bo co PiS robi? Wymaga. A my jak prosimy jako ludzie, ludności o coś, to nie, PiS ma to, przepraszam, w dupie. Widzowie.
Takie życie, widzowie. Co mam powiedzieć o tym wszystkim? Ciężko mi to powiedzieć, widzowie, ogólnie. W sprawie tej polityki, w sprawie PiSu się nie odzywam, bo to jest wielkie, wielkie gówno, widzowie, który steruje nami. Ciężko mi to stwierdzić, powiedzieć, bo się nie znam, bo ja się nie interesuję tą polityką w Polsce. Jak wiecie, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Naczepiam pieniądze do kieszeni i tyle, widzowie. Nie to, że ja mówię, tylko to dużo ludzi by to stwierdziło to samo, że politycy trzepią pieniążki, a dla państwa, ludności gówno z tego. Taka jest rzeczywistość, widzowie. Czekam i czekam i się nie doczekam. Mam nadzieję, że przyjedzie ten autobus, bo jak nie, to zadzwonię i opieprzę. Widzowie. To chyba wszystko, widzowie, ogólnie. Trzymajcie się w następnym odcinku, dajcie supra, widzowie, jak wam się podobało i być na bieżąco. Bęc.